Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dziś, drodzy Państwo, opowiemy Państwu o tym, jaką decyzję podejmie wieczorem i ogłosi ją po godzinie 20. A tak naprawdę już podjął decyzję według oświadczenia swojego szefa kancelarii Marcina Mastalerka. Decyzję w sprawie tego, komu powierzy formowanie rządu Andrzej Duda. Robienie tego z tego w ogóle jakiejkolwiek imprezy, ogłaszanie tego kroku w formie orędzia, już samo to ośmiesza Dudę. Powiem Państwu tak, ja wyjaśnię, dlaczego uważam, że nominuję Mateusza Morawieckiego i ogłosi to. Dlatego po pierwsze, że Andrzej Duda chce być kimś w rodzaju męża opatrznościowego dla swojego pisowskiego obozu. Żeby nim być, musi być szanowany. Gdyby ogłosił, że w pierwszym kroku poprze Donalda Tuska, to by się okazał zdrajcą. Zraziłby sobie, trudno powiedzieć, ale między 40 a 50%, może nawet więcej tego elektoratu. Byłoby to dla nich niewytłumaczalne, że nie dał szansy, że nie dał szansy powalczyć o trzeci najlepszy rząd w historii Polski. To jest raz. Dwa. Pojawiły się w internecie wczoraj zdjęcia z wakacji Jarosława Olechowskiego. To jest były szef Telewizyjnej Agencji Informacyjnej. Facet, który zza kadru sterował całą propagandą, uzgadniał, przyjmował zlecenia. Z maili Michała Dworczyka na przykład wynika, że odbierał zlecenia na konkretnych sędziów, żeby poniżyć ich w oczach opinii publicznej tylko dlatego, że napiętnowali kłamstwa Mateusza Morawieckiego. To jest taki przykład, bo tutaj są dowody w postaci maili, ale generalnie to jest redaktor naczelny TAI, Telewizyjnej Agencji Informacyjnej, jest siłą rzeczy redaktorem naczelnym Wiadomości, TVP, TVP Info, Teleexpressu. To jest człowiek, który ponosi odpowiedzialność za treści, które tam się pojawiały. Normalnie tego typu ludzie zarabiają około 300 tysięcy rocznie. On zarabiał około miliona rocznie. Mamy tutaj do czynienia z czystym biznesem i pokazanie, no facet po prostu sprzedawał kłamstwa i pokazanie wczoraj jego zdjęć, niby niewinnych, bo Ale zdjęć prywatnych, świadczących o strasznych kompleksach faceta, który po prostu wydaje miliony swoje ciężko, w cudzysłowie, zarobione na wyjazdy z żonką po całym świecie i po tandetne zdjęcia w markowych ciuchach w taki sposób, żeby szaliczek Versace po prostu był widoczne logo. No po prostu, drodzy Państwo, tego się nie da odzobaczyć. I ktoś powie, co to ma wspólnego z panem prezydentem. Zadałem pytanie jednemu człowiekowi z naszych służb, który dość wysoko tam stoi. Pytam się, kto to odpalił. No on mówi, że no, organy służbowe. Ja się pytam, no podobno po to, żeby ostrzec Olechowskiego, żeby nie gadał z opozycją. I słyszę tekst, żeby ostrzec wszystkich. Ja mówię, Andrzeja Dudę też. No więc o co chodzi? No wiecie Państwo, to jest takie pokazanie, zobaczcie, co mieliście kiedyś w swoich telefonach, bo to wiecie Państwo, tu nie chodziło o te zdjęcia z wakacji. Jest tajemnicą Poliszynela, że w TVP się wszyscy nagrywali. Oni rozmawiając ze sobą, brali, nagrywali się, żeby mieć haka. Czyli, że w domniemaniu, że są nagrania, w których Olechowskiego nagrywano, dzielnie nagrali ci propagandziści, którzy odbierali od niego polecenia. Że Olechowski mógł nagrywać tych, którzy na przykład Kurskiego, który wydawał mu polecenia. Tam się wszyscy po prostu zabezpieczali. Szczególnie w jakichś operacjach. Więc oni teraz siedzą i myślą, jak ktoś ma, wzięli mi zdjęcia, co ja tam jeszcze miałem, co ja tam mam, prawda? Wiecie, najbardziej zabawne jest to, że sam Olechowski nie zaczął krzyczeć o włamie, tylko uwaga, o żarcie. No ale to wracamy do Andrzeja Dudy. No Andrzej Duda po prostu dostał sygnał, że wszystkie rzeczy, które były gdzieś w telefonach, mogą się gdzieś odnaleźć. Więc to są te jaja w imadle Dudy. No oprócz tego jest kwestia taka prozaiczna, życiowa. Andrzej Duda nie będzie miał żadnej kariery międzynarodowej po zakończeniu władzy. Nic nie będzie, nie dostanie żadnego urzędu, nie dostanie żadnego międzynarodowego stanowiska, nie będzie nic znaczył. Jedyne to coś może dostać no, od tych, którzy coś tam mają i czymś się mogą podzielić. I w tym wypadku tego typu handel jest możliwy tylko i wyłącznie z Morawieckim i z PiS-em. Donald Tusk nie przyszedł i nie obiecałby nic Andrzejowi Dudzie, bo to nie jest tego typu formalny polityk, który pod hasłem, wiesz Andrzej, zrób tak, jak powinieneś zrobić, a w zamian za to, to my cię, nie wiem, nie będziemy ścigać, nie będziemy tego, przecież on tego nie powie nigdy. Czyli on nie ma żadnego niczego do zaoferowania Andrzejowi Dudzie, poza, Tomku, wiesz, że zaraz coś tu zepsujesz.
Nie, u mnie wyłączają prąd i włączają prąd po prostu w domu.
O to chodzi.
Zostaw to Wąsik w spokoju, to nic nie zmieni.
W każdym razie Andrzej Duda od Tuska nie dostał żadnej oferty, a od Morawieckiego dostał, że jak będziesz nam pomagał, to nastąpi to, to i to. Nie wiemy, jaką to ofertę dostał, ale jakąś dostał. Więc wybór dla niego moim zdaniem jest oczywisty. Po jednej stronie ma tylko i wyłącznie interes Polski i Polaków, po drugiej stronie ma interes pisiorów, interes swojego środowiska, dla którego on chce się liczyć i chce być ważny. Tomku?
Szanowni Państwo, ja tu Państwu pokażę tutaj naciski na prezydenta Dudę. Rzeczywiście, tak jak mówią wiewiórki, prezydent Duda, brzydko powiem już, jakąś część ciała w imadle, a z góry jeszcze biję w niego młotem. Prezydent Duda teraz już musiał to zrobić, wiecie, bo z takich czysto ludzkich powodów on już ma dosyć tej presji na siebie. Presja jest ze wszystkich stron. Zobaczcie Państwo na przykład, co tutaj możemy zobaczyć, przeczytać. Pani poseł Kinga Gajewska na swoim X-ie, czy tam dawnym Twitterze, pokazała zdjęcie, jak jest ze swoim mężem i z ambasadorem Brzezińskim i podpisała w ten sposób. Świętujemy z ambasadorem USA w Polsce, jego partnerką Olgą. Dziś akurat bal urodzinowy Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, ale powodów do świętowania jest o wiele więcej i taki uśmieszek, buźka w okularach. Ale zobaczcie Państwo, co tutaj, jak to komentuje no, głos Wąsika, czyli Emilia Kamińska, czyli funkcjonariusz, były funkcjonariusz CBA Chodziński. Dzisiaj wielki bar w operze. Sam potężny archikrator dał najwyższy protektorat. I to nie koniec, ale tutaj na dole jacyś funkcjonariusze pewnie od niego piszą tak. U senatora wielki bal, tańczą wszyscy i znają się wszyscy. Jest już ponad 1000 par. Pięknie gra znajoma melodia. Na sali od nas jest tu trzech. Łysy, ja i Anka. Mamy ukrytą broń. Mamy zaciśnięte gardła. 3 kropki. I to jest jeden z sygnałów i pokazany, jakie są tutaj ciśnienia. I pan prezydent Duda niewątpliwie to zobaczył i zna sygnały służb specjalnych, zna sygnały wszystkich na panu prezydencie, no to na pewno robi wrażenie. No bo ewidentnie pan Brzeziński pokazał już jak to wszystko wygląda. Jest kolejna rzecz, no.
A Tomku, i co, ty obstawiasz, że...
Janko, jeszcze nie koniec, bo jest jeszcze jedna niezwykle ważna sprawa i tutaj Wąsik, powiem już wcześniej do ciebie, ale powiem ci jeszcze inne rzeczy. Wąsik, ty wiesz, że świetne, ale świetne relacje z Izraelem ma pan poseł Szczerba. I wiewiórki mówią, że Izraelczycy dadzą Pegasusa, także wy sobie możecie chować co chcecie.
A Pegasus będzie. I to wasze guano wyjdzie. Także to jest jasne i tych rzeczy jest dużo więcej. No, spodziewam się, że no chyba, żeście Pegasusem nie, prezydenta Dudy, żeście nie szpiegowali. Bo tutaj jeszcze mówi się o tym, że niewątpliwie na postawę pana prezydenta Dudy wpłynęło to, że do pana prezydenta po drugim telefonie tych komików, powiedzmy sobie, tych funkcjonariuszy służb specjalnych rosyjskich, po drugim telefonie, kiedy rozmawiał z prezydentem Sarkozym, no, zostały wprowadzone bardzo ważne procedury bezpieczeństwa. I pan prezydent, no, może spodziewać się podobnych rzeczy jak pan Olechowski, bo sprzęt musiał być przejrzany, zrobiony, zabezpieczony. No nie może być tak więcej, żeby w ten sposób już tutaj pana prezydenta, no bo to wszystko porozwalane. Był ten drugi telefon. A skąd był ten drugi telefon? Z kim to było uzgodnione? To wszystko będzie jeszcze
Szanowni Państwo, szykuje się.
tematem. Ujawniono pana prezydenta, Janku, urządzenie podsłuchowe w samochodzie, który nie należał, w kolumnie jeździł sporadycznie, zrobiła to Straż Graniczna. To wszystko są naciski. Pamiętaj, że wcześniej nagle okazało się, że tłumaczem pani prezydentowej Dudy jest pan Piskorski. Tych rzeczy było naprawdę bardzo dużo i pan prezydent Duda jest naprawdę między młotem a kowadłem. Z czysto ludzkich przyczyn już ma tego dosyć. Wyjdzie i ogłosi. Moim zdaniem ogłosi za Morawieckim i później powie, zobaczcie, robiłem co mogłem, nie wyszło wam, ale ja... I tak mi się wydaje. No chyba te naciski trwają cały czas.
No ja szanowni Państwo, zobaczymy, mamy, szanowni Państwo, bezpieczny dwugłos.
Powiedziałem państwu o tych różnych wskazaniach.
Tak czy siak będziemy mogli ogłosić, że redakcja miała rację, niezależnie jaką decyzję podejmie Duda. Czyli po prostu Tomek obstawia, że Duda się...
Nie, ja mówię, że Morawieckiego, tak jak ty. Ja mówię, że Morawieckiego.
Aha. Czyli nie, czy nie mamy dwugłosu. W takim razie mamy jednogłos.
Nie, ja uważam, że Morawieckiego. Albo nie powie nic, powie, że właśnie, że jeszcze, że już wie, że już niebawem ogłosi.
Tak.
Wyjdzie i jeszcze zrobi taki numer, bo się przestraszy. No, ucieszyłbym się, jakby powiedział, że Tusk. No, na pewno to wszystko trwa w tej chwili, te wszystkie.
Nie, wiecie Państwo, nie, dlatego że po pierwsze nie czekał na umowę. Jego decyzja ma uprzedzić pojawienie się umowy koalicyjnej.
Tak.
Drodzy Państwo, on dziś on to zrobił, dlatego że moment, w którym Tusk przyjdzie i pokaże mu umowę koalicyjną i pokaże mu ministrów, będzie momentem, w którym będzie mu już coraz trudniej gadać, że PiS ma jakieś szanse na...
Tusk ma czas do 20, Janku. Tusk ma czas do 20.
To też jest prawda, że też może po prostu, że mogą teraz, że mogą szybciej zrobić. Natomiast najbardziej rozbawiło mnie twierdzenie pana Marcina Mastalerka, że decyzja została podjęta i żadne apele jej nie zmienią. Szanowni Państwo, to też jest taka kwestia Tutaj Tomek to lepiej zna, jak działają negocjacje. No jeżeli występujemy na dzień dobry i mówimy, że podjęliśmy decyzję, ogłosimy ją i dodajemy do tego, że żadne decyzje, żadne naciski na nas nie zmienią tej decyzji, to właśnie ogłosiliśmy dokładnie rzecz przeciwstawną. To znaczy niemalże licytację. Natomiast tutaj sprawa jest jasna. Nikt z opozycji nie może Dudzie i nie chce niczego obiecywać, niczego gwarantować. Jedyni ci, którzy stosują wobec niego taktykę kija i marchewki, to jest Jarosław Kaczyński. Jakby popatrzeć, co się wydarzyło na przestrzeni między 2022 a 2023, ja stawiam tezę, że Jarosław Kaczyński ma silniejsze haki na Dudę niż Amerykanie mają. Inaczej, albo jeszcze inaczej. On bardziej boi się tego, co może mu zrobić Jarosław Kaczyński, niż tego, co mogą mu zrobić Amerykanie, bo to było widać.
A ja tutaj powiem jeszcze jedno odnośnie tych apeli. Janku, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale według mnie dzisiaj, właśnie dzisiaj jest najważniejszy dzień życia prezydenta Dudy. To dzisiaj zadecyduje się wszystko. Co będzie dalej z Dudą? On dzisiaj musi przemyśleć, jakie będą jego dalsze losy. To właśnie dziś.
Tomku, on tak naprawdę gra, deklarując dziś na przykład to, co ja uważam i my uważamy, że wybierze Morawieckiego, zachowuje szansę na funkcjonowanie w swoim obozie politycznym. I to jest,
Traci szansę, że dokończy kadencję. Według mnie.
znaczy inaczej, zmniejsza szansę na dokończenie kadencji.
Traci.
No to.
Bo będzie po prostu przeszkadzał jak może we wszystkich.
Znaczy to już jest jasne, to już jest jasne, że to jest jasne, że wybór Morawieckiego oznacza, że Andrzej Duda jest tylko i wyłącznie pisowskim prezydentem i że druga strona nie ma, tak, i druga strona nie ma
That's it, koniec. Złudzeń już.
żadnych tego do tego, bo umówmy się, sytuacja z prezydenturą Andrzeja Dudy jest taka, że Sąd Najwyższy, który wypowiedział się akceptując wyniki wyborów, zrobiła to Izba Sądu Najwyższego utworzona przez PiS, która nie jest Izbą Sądu Najwyższego w rozumieniu konstytucji, która obowiązuje. Koniec, kropka. A z kolei Izba Sądu, która odrzuciła skargi na ważność wyborów, w ogóle nie istniała. Czyli mamy do tej pory nierozpatrzone protesty od 2020 roku, no bo skoro Izba Sądu Dyscyplinarna, która odrzuciła te protesty, nie istniała, no to w takim razie oznacza to, że że protesty trzeba będzie nadal rozpatrzyć. Więc wystarczy teraz, że po zmianie rządu zbierze się właściwa Izba Sądu Najwyższego i uzna, że protesty były zasadne i po prostu ogłosi, że w związku z tym mamy nieobsadzone stanowisko prezydenta, jest wakat. Drodzy Państwo, pan Andrzej Duda będzie się strasznie pienił, ale no, powiem tak szczerze, no i co z tego? No, wiele, wiele z tego nie wynika. On strasznie, na nasze wiewiórki opowiadają, że on strasznie źle reaguje na nas. Najbardziej mi się podoba tego stwierdzenie, że tu nie chodzi o niego, tylko chodzi o autorytet państwa. Panie Andrzeju,
Właśnie, właśnie, dokładnie.
my się dokładnie zgadzamy. Tu nie chodzi o pana, tu chodzi o autorytet państwa i dlatego nie możemy odmówić sobie po prostu tak, tych paru słów prawdy na temat, na pański temat i na temat tego, co robicie.
Tych paru słów prawdy. <laughs>
Więc podsumowując,
Zresztą ukażą się niedługo bardzo ciekawe wspomnienia, nie będzie pan zadowolony. Nie tylko tyle. Tak, to.
więc pan Andrzej nie będzie zadowolony. No tak.
Że przypomnieć sobie dzisiaj to, co mówimy, nie będzie pan zadowolony. Tak.
Ja myślę, że pan Andrzej wie, kto książki pisze i zresztą wspominaliśmy, w ogóle cały PiS nie będzie zadowolony, ale dobra, mniejsza z tym. Tomku, mamy więc sytuację podsumowując. Andrzej Duda dziś o godzinie 20 w sposób, naszym zdaniem, w sposób jasny, oczywisty zapisze się do pisowskiej większości. No i w tym momencie będzie to już jawny konflikt. On już nie będzie udawał, że jest coś takiego jak interes państwa, że jest coś takiego jak i interes po prostu społeczeństwa, które chce mieć stabilny rząd. On po prostu będzie grał na to, żeby jak najbardziej pomóc PiSowi, jak najbardziej go ratować. Ja myślę, że jego przeraziły te słowa, które wygłosił w rozmowie ze mną sędzia Waldemar Żurek, bo ten wywiad się odbił się mocnym echem i on będzie robił wszystko, żeby odłożyć w czasie wdrożenie uzdrawiania wymiaru sprawiedliwości.
Tak.
I to tyle tak naprawdę.
Uważa, że ma kupionych sędziów, że ma swoich sędziów, te 2000 sędziów nominowanych.
Inaczej, kupionych, szanowni Państwo, no, każdy z sędziów, których on nominował, słyszało, że będą musieli przechodzić weryfikację.
Tak. Tak.
Wszyscy ci z kolei, którzy dostali awanse, którzy skorzystali na 8 ostatnich latach, czyli dostali awanse do sądów apelacyjnych, okręgowych, brali udział w konkursach, których ze względu na przyzwoitość spora część sędziów jednak i na zasady odmawiała, to wszyscy ci sędziowie zostaną, według zapowiedzi sędziego Waldemara Żurka, zostaną pozbawieni owoców tej kolaboracji z tymi, którzy dążyli do wprowadzenia systemu autorytarnego.
Tak.
Dla Andrzeja Dudy to jest zniszczenie jego spuścizny, ale tak naprawdę to ładnie brzmi, ale tak naprawdę chodzi o władzę. Wiecie Państwo?
Po prostu. <laughs>
Chodzi o to, że on uważał, że ci sędziowie wszyscy, którzy otrzymują od niego nominacje, to są ludzie, którzy w jakiś sposób będą mieć to na uwadze. Interes jego osobisty, Andrzeja Dudy, interes formacji, taka ludzka wdzięczność.
Wielki błąd. Wielki błąd w założeniach.
A czy myślę, mam nadzieję, że do większości sędziów,
Na przykładzie chociaż mecenasa Giertycha, i kiedy się przeliczyli. Przeliczyli się bardzo. Tak.
znaczy to przeliczyli się w stosunku do sędzi, która złożyła wtedy papiery do sądu okręgowego, według nowej KRS, czyli uznali, że ona akceptuje ich łamanie konstytucji, uczestnicząc w tej farsie, którą oni zorganizowali, i dlatego dostała sprawę. No i nagle się okazało, że no pomimo tego, że chciała przejść do sądu okręgowego i skorzystać z tej, bo to innej możliwości nie było, no albo siedziałeś po prostu i nie składałeś papierów o awans, albo korzystałeś z tej władzy. No i uwaga, drodzy Państwo,
Pokazała niezależność. Zszokowani byli.
nie, no oni byli zszokowani, no i wtedy była zresztą decyzja ich, jedyna, <laughs> którą mogli podjąć, awansowali ją do tego sądu okręgowego, wychodząc z założenia, że gdyby tego nie zrobili, to by dopiero pokazali, że są mało.
Kompromitacja pełna.
Natomiast nieważne. Andrzej Duda to jest nasz szacunek, zobaczymy.
Ale pani sędzia się nie mogła tego spodziewać, co zrobią. Pani sędzia po prostu.
Nie, pani sędzia jest dowodem na to, że każdy przypadek sędziego, neosędziego należy rozpatrywać indywidualnie, a nie zbiorowo. Zbiorowa odpowiedzialność to było to, co próbował zrobić PiS, na przykład z byłymi funkcjonariuszami PRL-owskich służb, którzy już raz zostali zweryfikowani, którym odebrano bezprawnie emerytury, za które teraz nowa władza będzie musiała je przywrócać, rozliczać, bo
No my wszyscy zapłacimy. No wszyscy zapłacimy wszyscy.
wszystkie procesy są przegrywane. Wszystkie procesy są przegrywane przez Skarb Państwa. Każdy, który składa sprawę do sądu, wygrywa o to, że nie można odbierać uprawnień emerytalnych zgodnie z prawem nabytych w taki sposób. Szanowni Państwo, o godzinie 20 przekonamy się, czy nasza analiza i wiedza. Żeby było jasne, nasi informatorzy, nasze wiewiórki mówią 50 na 50. Część ludzi związanych z Koalicją Obywatelską obstawia, że się złamie i zrobi Tuska, a my obstawiamy, tak jak obstawiają ludzie służb, wciąż jeszcze pracujący dla tej ekipy, oni obstawiają, że będzie Morawiecki. Szanowni Państwo, ja na koniec jeszcze historię Ekspert polecam od ostatniego piątku w sprzedaży. Sporo, naprawdę sporo fantastycznych materiałów. O kodzie, oprócz tematu okładkowego, polski kod Leonarda da Vinci. W znajdującym się w Krakowie arcydziele Damie z łasiczką włoski geniusz zaszyfrował wiadomość. Czy już ją odcyfrowano? O co chodziło mu? Dlaczego ją zaszyfrował? I uwaga, mój tekst Mafią Hitlera. Polscy gangsterzy bili Niemców i Sowietów. Dlaczego na nich postawiła państwo podziemne? O co chodziło? Co takiego mieli gangsterzy? Czego nie mieli zwykli ludzie, zwykli żołnierze? Historia Ekspert w dobrych empikach, w dobrych kioskach. No i coś tam jeszcze.
Wąsik, ja tutaj właśnie powiem coś, co się wpisuje w tą walkę buldogów pod dywanem i w te haki. Dowiadujemy się dzisiaj, że nastąpiła realizacja taka CBŚP. Umawiali klientów, wozili na miejsce, robili sesje zdjęciowe. Gang sutenerów rozbity. Centralne Biuro Śledcze Policji poinformowało o zatrzymaniu 3 osób podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, czerpiącej korzyści z nierządu. Według śledczych od kilku lat działali w Warszawie, w tak zwanych mieszkaniówkach. To akurat widzicie Państwo ostatnio, teraz. Z zebranego materiału wynika, że członkowie grupy od kilku lat na terenie Warszawy zajmowali się prowadzeniem mieszkaniowych agencji towarzyskich. W tym czasie w kilku mieszkaniówkach w Warszawie mogło pracować kilkadziesiąt kobiet świadczących usługi. Kobiety werbowane były za pośrednictwem burdeli i tak dalej, i tak dalej. I tutaj bardzo ważne są te wszystkie tematy, sesje zdjęciowe, ale jest jeszcze jedno. Zaraz Państwu się pewne dzwonki ostrzegawcze wyświetlą. Zatrzymano 3 osoby. Rzeszowscy i stołeczni policjanci CBŚP zatrzymali na terenie Warszawy i Torunia 3 osoby. Zabezpieczono też blisko 40 tysięcy złotych i tak dalej, i tak dalej. Telefony komórkowe, kilkadziesiąt telefonów komórkowych i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, no tutaj niewątpliwie przypominam Państwu aferę podkarpacką, braci Risi, czy dalsze te wszystkie historie i te w szczególności te materiały, obfite materiały zdjęciowe, które zostały tutaj przy tej realizacji zatrzymane i to no, wynika z tego w agencjach działających w Warszawie. Niezwykle poważny temat. To jest taki ostatni atak Wąsika, ale Wąsik, posłuchaj, czy ty tylko ty będziesz miał te materiały, ale czy dostaniesz wszystkie? A jak w tej chwili działa CBŚP? Czy oni jeszcze wierzą w ciebie? Nie wiadomo. Nie wiadomo. Możesz się przeliczyć. Naprawdę możesz się przeliczyć. Spróbuję, może coś będziemy więcej wiedzieli, ale możesz się przeliczyć i być może nie będziesz mógł ukryć tego, co chcesz ukryć, bo to jest też po to zrobione. Nie, wiesz, także z tymi szantażami może być różnie, bo chcesz trzymać coś w ręku i móc tym żonglować. Może otrzymasz nie to, co chcesz. Może dostaniesz coś, co ci wybuchnie w ręku. Działaj dalej, ty jesteś słaby. Jesteś.
Pulpet czerwony i chłopaki ci rozjadą, rozrobią, mówiąc brzydko.
Wiecie Państwo, największym żartem, tak.
Teoretycznie oczywiście.
Największym żartem, no, oprócz żartu Tomka, to największym żartem jest komunikat Pałacu Prezydenckiego: Andrzej Duda podjął decyzję. Wiecie Państwo, to jest najśmieszniejsze w tym wszystkim. Szanowni Państwo, do zobaczenia.